London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku z cyklu Życie w U K, Irlandii Północnej. No i ostatnio, tak jak wspominałem, opowiedziałem o tym, jak, jak to wyglądało, jak się podejmuje pierwszą pracę i tak dalej. No i dobra, kolejny odcinek na zasadzie praca, dom, praca, dom i zdziwienia. Zapraszam. No tak, słuchajcie, mamy już pracę. No i trzeba zacząć pokazywać to, co się potrafi, pokazywać, jakim się jest. Że tak powiem, w pracy tutaj sytuacja jest bardzo prosta. Oni generalnie doceniają, potrafią docenić ludzi, którzy potrafią coś zrobić. Oni e, potrafią jak gdyby wyłapać to, że ty potrafisz więcej niż ktoś inny, że bardziej się do czegoś garniesz. No i to czasami potrafi zapunktować, chociaż nie zawsze. W wielkich korporacjach, w molochach generalnie jesteś tylko numerkiem i niestety im więcej będziesz robił, im lepiej, tym będą od ciebie więcej wymagali, natomiast nie będzie się to wiązało z żadną e, podwyżką czy jakimś tam e, uposażeniem dodatkowym. No niestety, tak to, tak to działa, takie są realia tutaj. Ale dobra, jak współpracować z lokalnymi tutaj ludkami, jak współpracować z innymi narodowościami. Taki trochę kontrowersyjny temat, szczerze mówiąc. Powiem szczerze tak, często, często jest tak, że e, lokalsi traktują ciebie, pracownicy, szefostwo raczej nie. E, współpracownicy traktują cię jako, aha, będzie zapierdalał, my będziemy stali. Albo po prostu robią mniej, mają wylane na wszystko kompletnie, mają na wszystko czas i, i im się nie spieszy, a ty zasuwaj. Niedobrze jest, jeżeli podłapie to kierownictwo, bo wtedy ty będziesz jednak dalej zapierdalał, oni będą dalej stali, a ciebie będą cisnąć. Także czasem się tak może zdarzyć, mi się to trafiło w jednej, w jednej firmie tylko, jak na razie. Mam nadzieję, że już nigdy więcej. Ach, jak współpracować z nimi? Oczywiście zawsze używasz form grzecznościowych. Nie wychylaj się, nie ma sensu, jesteśmy gośćmi tutaj, także e, słuchaj, zawsze jeżeli pytasz się, czy mógłbyś coś zrobić, could you, czy, czy, czy w tym stylu grzecznie, kulturalnie i ładnie. E, generalnie jedna ważna rzecz, uśmiech na gębie nic cię nie kosztuje, a może ci dać wiele. Ja dzięki temu, że mój pysk generalnie przeważnie jest taki dosyć pogodny, to e, naprawdę wiele drzwi mi się przez to pootwierało. No i, i tak to jest po prostu. E, Czyli w pracy generalnie trzeba być po prostu sobą, pokazać, co się potrafi, załapać pewien poziom, nie wychylać się przed szereg i lecimy. Jeżeli macie tylko taką standardową pracę gdzieś tam na jakiejś linii produkcyjnej czy coś w tym stylu, nie? Co do innych narodowości, temat, tak jak mówię, kontrowersja. E, najczęściej tutaj u nas, przynajmniej w Irlandii Północnej, można spotkać e, Litwinów i można spotkać, no, szczerze mówiąc, najczęściej Litwinów tak naprawdę. Hindusów bardzo niewielu tutaj jest w Irlandii Północnej, także ja z nimi styczności jako tako w pracy nigdy jak do tej pory nie miałem. No i z innych narodowości, czyli nielokalnych tutaj to Polacy, czyli my oczywiście, tak? No i generalnie co? Tworzą się kliki, Polacy się trzymają z Polakami, tam Irole z Irolami, Brytole z Brytolami, że tak brzydko powiem. No i tak to wygląda, nie? Ale ja nauczyłem się paru rzeczy, że ta narodowość tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, bo są ludzie tacy i tacy w każdej grupie, także nie możemy ich zaszufladkować. Fakt, zgodzę się, że dużo, powiedzmy, Litwinów będzie trzymało się ze sobą, ty będziesz miał kumpla Litwina, ale jeżeli coś będzie nie tak, to oni się wszyscy przeciwko tobie zwrócą. Tak samo będzie z każdą inną narodowością. Nie można tutaj tego e, jak gdyby tak zgeneralizować, że o, Litwini są niedobrzy, Polacy są niedobrzy, tam Brytole są B i wszyscy są B generalnie, nie? Nie, nie, tak to nie działa niestety. Po prostu patrzcie na człowieka, a nie na jego flagę, nie? I wtedy będzie, będzie ok. Generalnie tak, jak to wygląda? Pracujemy tutaj i szara rzeczywistość, codzienność wygląda tak, że jest to praca, dom, praca, dom. Tutaj pracuje się troszeczkę w innym układzie niż w Polsce, bo za przerwę długą, czyli za lunch, nie jest płacone. Czyli mamy jedną piętnastominutową przerwę płatną w cyklu ośmiogodzinnym i pół godziny, gdzie niestety zostajemy po prostu dłużej w pracy, żeby to odpracować tak naprawdę, więc mamy te pół godziny wolne, ale niestety nie jest to zapłacone. Czyli osiem godzin, z ośmiu godzin robi ci się automatycznie osiem i pół dziennie. Kolejna rzecz kontrowersyjna, którą właśnie w tym filmiku chciałem podjąć, bo praca, dom, praca, dom, czyli dom, czyli znajomości, przyjaźnie i tak dalej. Ja się nauczyłem od lat tutaj tego, żeby nie mieć zbyt wielu takich pseudoznajomych.
W tej chwili wystarcza nam kilka dosłownie osób, z którymi się trzymamy. Jeżeli to oglądają, to ich pozdrawiam, bo wiedzą, kto to jest na pewno. E, <laughs> I niektórzy są od lat, niektórzy po prostu gdzieś tam dołączyli w ciągu ostatnich paru lat i jest to ekipa, że tak powiem, nie do zdarcia, sprawdzona i fajna. I nie potrzeba mi stu znajomych, żeby, że tak powiem, funkcjonować, ponieważ później rodzi to różne kłopoty i tak dalej. Generalnie Polacy nie trzymają się ze sobą za bardzo tutaj. Czasami potrafią ze sobą jakieś dziwne wojny prowadzić o gównoburze, o nic. Nie ma, nie ma sensu. Także mówię, paru znajomych, tego się trzymajcie, jeżeli chcecie sobie tutaj swobodnie funkcjonować. Generalnie każdy tutaj musi zająć się swoją dupą, siebie pilnować, swojego tematu i działać właśnie w taki sposób. Wtedy macie zapewnioną e, jak gdyby swobodę i spokój, nie? A, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? E, Praca, dom, praca, dom. E, Co mnie zdziwiło tutaj przede wszystkim? Ja przyjechałem tutaj jako singiel, słuchajcie. I pierwsze moje wyjazdy gdzieś ze znajomymi, gdzie jeszcze, to były moje początki zupełnie, na jakieś takie festyny, imprezy, się zdziwiłem, mówię, Boże, co te, te dziewczyny tutaj, to po prostu była kuźwa, no tragedia, nie? Jak ja to zobaczyłem w porównaniu rzeczywistość polska, polskie kobiety, a tutaj lokalne, to kurwa Pokemonland, nie? Po prostu mówię, o co tu chodzi, ja, jak tu żyć, nie? No ale to jest temat taki, wiecie, ślizgi, nie będziemy się za dużo wypowiadać, ale dziewięćdziesiąt procent to są wyższa szkoła szycia, krojenia pasztetu, nie? Tak wam powiem. <laughs> E, kolejna rzecz domowa to imprezy. Słuchajcie, tak, imprezy bywają, byle nie za często, bo zdarza się tak, że ludzie balują po pubach i żyją sobie wtedy od piątku do e, piątku, bo wypłaty są często tygodniowe tutaj. E, no i ludzie potrafią przepieprzyć wszystko w jeden tydzień, e, w jeden dzień, w jeden weekend i do kolejnego piątku jadą na jakichś tam oparach wtedy. Tak to wygląda, słuchajcie. No i imprezy, tak jak mówię, znajomi, kilku znajomych się spotyka. Warto naprawdę wyselekcjonować sobie grupę takich znajomych, bliskich i tego się trzymać, bo, bo naprawdę ślizgi temat jest mieć zbyt wielu znajomych tutaj. Zresztą w Polsce też tak naprawdę. Ja na przykład też mam paru, paru znajomych tutaj lokalnych, Brytyjczyków na przykład.
Nie ma problemu. Każdy, oni też starają się pilnować swojego nosa tak naprawdę. Jak jest jakaś tam impreza, czy jakiś wyjazd gdzieś tam, tak jak kiedyś jeździłem z kolegą na wyścigi na przykład, pomagać mu w przygotowywaniu motocykla do startów i tak dalej. No tak się nawiązują przyjaźnie tutaj tak naprawdę. Tak to, tak to działało. Co chciałbym wam jeszcze powiedzieć tutaj? Imprezy i zwiedzanie. Fajnie jest sobie wygos-, wygospodarować troszeczkę czasu na jakieś zwiedzania właśnie, bo miejscówek jest spoko. Mogę polecić takie coś, jeżeli mieszkacie w Anglii. E, chociaż ja tutaj też to miałem, e, takie coś jak National Trust, czyli taka karta, którą się tam wykupuje za kilka funtów miesięcznie i otwiera wam to wstęp darmowy do wielu różnych parków, atrakcji, jak Giant's Causeway na przykład tutaj w Irlandii Północnej, e, gdzie możecie zwiedzić to sobie w zasadzie za tą groszową opłatę, którą wnosicie co miesiąc, a nie jednorazowo na przykład tam trzy dychy od wejścia, nie? Ja tak zerkam tutaj na monitorze, coś mam napisane, co chciałem wam jeszcze powiedzieć. E, ale chyba ostatnio nie mówiłem wam jeszcze o samochodach. Tak, bo to jest też ważna rzecz w sensie praca dom, praca dom, bo do tej pracy trzeba się jakoś z domu, e, dostać. Powiem tak, ja osobiście nie wyobrażam sobie tutaj funkcjonowania, przynajmniej w Irlandii Pół-, Północnej, ponieważ tutaj są małe miejscowości oddalone od siebie o kilka mil i często pracujemy w sąsiedniej miejscowości, czyli na przykład ja mam do pracy trzynaście mil. Jest to dwadzieścia pięć minut powiedzmy jazdy i nie wyobrażam sobie tutaj funkcjonowania bez samochodu, przynajmniej jednego w domu, ponieważ przynajmniej jednego na jedną osobę. O, ktoś tutaj do mnie, e, pika, e, ale za chwileczkę będziemy do niego mogli dopiero oddzwonić. E, także samochód jest niezbędną sprawą, natomiast ubezpieczenie. Warto, jeżeli w Polsce mieliście samochód, jeździliście autem, e, poprosić o, e, taki, takie potwierdzenie bezszkodowości za ileś tam lat. I często firmy potrafią wystawić to po angielsku. Ja miałem, pamiętam, w M T U na poczcie ubezpieczany samochód w Polsce <clears throat> i bez problemu otrzymałem na maila takie pismo, które tutaj automatycznie dało mi pełen pakiet zniżek praktycznie. Także, e, ubezpieczenie auta dla mnie nie wychodziło więcej niż te, e, czterysta, tam pięćset funtów na rok. Natomiast bez tego, e, roczna opłata to może być około tysiąca, tysiąca dwustu funtów, w zależności jakie auto oczywiście macie, a to już jest sporo, bo to się płaci ponad stówę w miesiącu, a to odczuwasz mimo wszystko, nie? E, poza tym ubezpieczenie auta wygląda tutaj tak, że jeżeli chcecie mieć full comprehensive, czyli takie pokrywające wszystko, to jest tak jak gdyby z autokasko, e, no to To kosztuje troszeczkę więcej, ale ja to używam jako standard, jest to bezpieczne. Natomiast ważne jest to, że jeżeli na przykład w domu macie dwa samochody, na przykład żona czy tam narzeczona ma swoje auto, warto być dopisanym do drugiego auta, ponieważ bez tego generalnie nie możesz prowadzić innego auta. Ubezpieczenie jest wpisane, e, jak gdyby na osobę. Dobrze mówię, na osobę czy na pojazd? Na osobę i powiązane z danym pojazdem. O, w ten sposób może. Także tylko na full comprehensive można sobie tutaj używać cudzego auta, jeżeli ktoś też ma full comprehensive, bo jeżeli na przykład mój znajomy ma auto ubezpieczone na siebie i full comprehensive i, i, i tylko e, to częściowe ubezpieczenie, nie pamiętam, jak to się nazywa nawet, to niestety takiego auta nie poprowadzicie sobie, bo no bo nie, bo jest to nielegalne już wtedy. Także ubezpieczenie auta jest drogie i kosztuje w miesiącu naprawdę sporo tak naprawdę. <clears throat> Natomiast życie bez auta tutaj w Irlandii Północnej będzie naprawdę niewygodne, trudne i takie nie, nie bardzo. Skuterem nie pojeździcie za bardzo, bo pogoda jest taka, że kilka miesięcy w roku jest ładnie, a kilka miesięcy w roku jest e, no lipa i to taka poważna lipa, że potrafi cały czas padać e, i szarzyć się tutaj, także nieciekawie. No i, i to chyba tyle, czyli tak jak mówię, jak współpracować z lokalsami, uśmiech, otwarta głowa, e, starajcie się uczyć tego języka, podstawa. Właśnie, to jest ważna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Znam gro ludzi, Polaków, którzy tutaj po dziesięciu, nastu latach nie potrafią się, kuźwa, nigdzie dogadać, niczego sobie załatwić. No to jest słabo. To jest słabo, ponieważ jesteś cały czas na tym levelu takim kikanym z góry, że jesteś po prostu dociskany do gleby, bo, bo się nie nadajesz, nie? Tak jak mówiłem, inne narodowości, pamiętajcie, oni zawsze będą trzymali się bardziej razem ze sobą niż bardziej z nami. Tego trzeba niestety się nauczyć. Znajomości wśród naszych kilka sprawdzonych osób i tego się trzymajcie, wystarczy, ponieważ przyjaciół może być tylko kilku, a nie kilkuset, bo takich sytuacji niestety nie ma. E, zdziwienia, tak jak mówiłem, e, paskudne baby, nie? Po prostu ta, tak było, nie? <laughs> Jak moja żona to ogląda, to będzie lała na pewno, nie? E, a ja mam Polkę żonę, także. <laughs> e, a jeszcze co mnie zdziwiło na początku, właśnie to, to leserstwo i taka niedokładność tutaj generalnie panująca i wylanie na wszystko, nie mają na wszystko czas, że ktoś się spóźni tydzień z czymś, to, to, to nic, no tak, tak wyszło, nie? Wszystko jest okej, nie? E, I tak jak mówię, To było znajomi Polacy, to już wspomniałem, zdziwienia. E, to mnie najbardziej zdziwiło. Jazda lewą stroną mnie nie zdziwiła, bo wiedziałem o tym, e, natomiast samo pierwsze jazdy lewą stroną były zajebiste. Mówię, jakiś idiota leci mi na czołowe, nie? O co tu chodzi? No ale ty, sorry, stary, kurwa, ty jesteś po złym pasie, myk. Mówię, tak, dobra, trzeba mi coś chyba później wypić będzie, nie? E, no tak jak mówię, imprezy, zwiedzanie, imprezy też. Staracie się grono fajnych znajomych mieć, nie przeginajcie pały. A zwiedzanie da wam taki pogląd na ten, e, na kraj. Tutaj Irlandia Północna pod tym względem jest przepiękna. E, Anglii nie znam praktycznie. E, jest gdzie pozwiedzać, czy samochodem, czy motocyklem, także e, polecam. E, dobra, kochani, przy okazji zapraszam Was na kolejny filmik, który będzie już za tydzień, w niedzielę. I będzie w nim troszeczkę o mieszkaniu, jak wynająć dom, o kłopotach, jakie mogą się z tym pojawić, jak wygląda tutaj zmiana pracy na przykład. Także troszeczkę innych tematów, bo ten był taki bardziej luźny film, ale chcę Wam po prostu zarysować to wszystko, jak tutaj to działa, jak to wszystko funkcjonuje. Także póki co trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmiku w niedzielę. Cześć!